Cześć. Na serwisie taka karta graficzna X F X R X pięćset osiemdziesiąt. Po włączeniu nie daje obrazu, nie blokuje komputera, nie blokuje postu płyty głównej, ale nie daje obrazu. Nic specjalnego się nie grzeje na karcie graficznej, ale udało się odnaleźć spalony element. No w zasadzie długo nie trzeba było szukać, bo był prawie jak na dłoni. Stopiony regulator o symbolu, znaczy regulator, no teraz to wiemy mniej więcej, co to jest. Chodzi o to, że układ jest, symbol kodowany układu S M D N osiem zero siedem. No i nic w internecie się nie dało znaleźć na ten temat. Dorwałem kilka dawców, pomierzyłem mniej więcej, co się dzieje w okolicy. Doszedłem do wniosku, że jest to, że jest spora szansa podmienić z innej R X-y układ o innym symbolu. Jak się okazuje, jest to taki układ. Taki był z innej karty graficznej i po wymianie karta ruszyła bez problemu, przeszła testy, więc co można dodać? Pokażę jedynie, co tu mogę pokazać? Pokazać mogę film z tego, że ta karta działa. Nie chce mi się tego lepiej nagrywać, po prostu.
Graficznej R X pięćset osiemdziesiąt X F S, X F X, przepraszam. Widać śmiga.
No, to tutaj jak widać karteczka działa, po prostu nie chciało mi się innego filmu z naprawy nakręcać, bo i tak nie było sensu. A dlaczego to w ogóle nakręcam? Dlatego tu widzicie, o, tu widzicie, gdzie było spalone. Nakręcam, bo po prostu w internecie nie znalazłem nic na temat akurat tej karty graficznej, gdzie się mieści ten tranzystor, jaki jest problem, że taki w ogóle ktoś problem miał. Karta po rozkręceniu się tak prezentuje. No i to w zasadzie na tyle. Prosta, banalna naprawa, tylko trzeba mieć dawców części, trzeba posiedzieć, trzeba zaryzykować, pomierzyć, wstawić układ, częściowo tak w ciemno. No ale jak widać, warto było. To na razie.